Od poniedziałku uczniowie klas jeden trzy mogą przychodzić do szkoły. Chętnych jednak jest niewielu. Tu w szkole numer cztery klasy i korytarze świecą pustkami, choć szkoła jest przygotowana na przyjęcie uczniów.
Sytuację w naszej gminie mamy taką, że tylko w szkole w Porajowie przychodzą dzieci i to są w tej chwili, dzisiaj na przykład jest to piętnastka dzieci do klas jeden trzy. Natomiast w wszystkich pozostałych szkołach na dzień dzisiejszy nie, w tej chwili nie było żadnego dziecka. Wczoraj chyba jedno w jedynce, więc jakieś to takie pojedyncze przypadki. Niemniej szkoły są gotowe, żeby te dzieci przyjmować. Oprócz tego od dwudziestego piątego trwają konsultacje dla uczniów klas ósmych w poszczególnych szkołach. Od pierwszego czerwca rozporządzenie wprowadza konsultacje dla uczniów klas cztery, siedem też, no bo ósme klasy to już zaczęły wcześniej. W związku z tym tych dzieci będzie dużo więcej i tu znowu będą decydować rodzice, czy dziecko zjawi się na takich konsultacjach, czy też nie. Ta trudność dla dyrektorów jest taka, że jednocześnie jest prowadzone zdalne nauczanie dla dzieci pozostających w domach. Więc musi tu dyrektor tak ustawić organizacyjnie te sprawy, żeby z jednej strony była opieka dla tych dzieci, które przyjdą do szkół, bądź zajęcia z tymi dziećmi, a z drugiej strony, żeby ci nauczyciele prowadzili też zajęcia dla tych dzieci w domach.
Gminne szkoły także przygotowują się do egzaminów ósmoklasistów i maturalnych.
Jeżeli chodzi o y, matury, y, to y, zaczynają się od ósmego do dwudziestego dziewiątego czerwca. W naszym L O jest y, chyba siedemnastu uczniów z tego roku, ale są też uczniowie z ubiegłych lat, którzy zgłosili chęć uczestnictwa w maturze. Matury są tylko pisemne, nie będzie ustnych matur. Trwają do dwudziestego dziewiątego czerwca, szesnastego i osiemnastego czerwca. U nas tu mamy dwieście siedemnastu uczniów klas ósmych, którzy taki egzamin będą pisali. Oczywiście tutaj zarówno w przypadku szkół ponadpodstawowych, jak podstawowych muszą być spełnione odpowiednie wymagania. Więc znowu te odległości między uczniami, yy, uczniowie przychodzą wprawdzie w maskach, ale jak już zajmą miejsce za stolikiem, przy swoim stoliku, to mogą te maski zdjąć. Yy, I yy, tutaj podobnie yy, kurierzy zabiorą te prace i są one sprawdzane przez komisje zewnętrzne.
Warto jeszcze dodać, że coraz więcej uczniów będzie miało dostęp do dobrego sprzętu edukacyjnego. Gmina kupiła kolejne laptopy dla szkół.
Gmina wzięła udział w konkursach zorganizowanych przez Centrum Projektów Polska Cyfrowa i otrzymaliśmy sto procent dofinansowania, sto procent każda gmina w zależności od wielkości gminy Mogła pozyskać tam jakąś kwotę. I w pierwszej transzy Bogatynia otrzymała osiemdziesiąt tysięcy złotych na zakup trzydziestu siedmiu laptopów, które już zostały w marcu przekazane do szkół. Natomiast dzisiaj do szkół trafi czterdzieści pięć nowych laptopów za blisko sto pięć tysięcy. Są to środki z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i to jest realizacja projektu Zdalna Szkoła Plus w ramach Ogólnopolskiej Sieci Edukacyjnej. Tu jest takie zastrzeżenie, że ten sprzęt powinien być przekazywany, wypożyczany do rodzin z trojgiem, rodzin ubogich z minimum troj, z trojgiem dzieci.
Taka sytuacja potrwa do siódmego czerwca. Nie wiadomo co później. Póki co urzędnicy czekają na wytyczne rządu.